Witajcie, witajcie, z tej strony Myszasty, a przed nami najciekawsze i najdziwniejsze gamingowe wieści z kilku ostatnich dni. Czy Stalker 2 umarł od promieniowania? Chyba nie, bo choć ciche i mało spektakularne, z zony odebrano kolejne sygnały. Nowa grafika na stronie projektu, wpisy w mediach społecznościowych i udostępniony niedawno fragment soundtracku dają nadzieję. Mało tego, fani odkryli, że w utworze znajduje się ukryty komunikat alfabetem Morsa. Nie wiem, czy ktoś mnie słyszy, ale to bez znaczenia. Przyzwyczaiłem się do samotności. Zona stała się sensem wszystkiego. Muszę poczekać. My pewnie też. Głód, inflacja, zarazy, korporacje, szczepionki, płaska ziemia, dwie wieże. Kto za to odpowiada? Oczywiście wielcy przedwieczni. Nie wierzycie? Wystarczy zainstalować w przeglądarce Chrome rozszerzenie, które odkryje przed Wami to, co ukryte, a potem wejść na dowolny serwis informacyjny. Dziękujemy ekipie odpowiedzialnej za ktulowy horror The Sinking City za ujawnienie prawdy o naszym świecie. Premiera Borderlands 3 już w październiku? Oto kolejna dziś teoria spiskowa i ukryty przekaz. Jeden z użytkowników Reddita uważnie przeanalizował trailer gry i dopatrzył się w nim ciekawej rzeczy. Otóż przez chwilę widać tam dwa wieżowce oznaczone numerami 0, 1 i 10. 1, 10, 1 października. Oczywiście to teoria i domniemania, ale kto wie, my wiemy. Premiera będzie 13 września. Pamiętajcie, nie traktujcie nigdy tego typu teorii zbyt poważnie. Kojarzycie niejaką Shirley Curry? Nie? Ale zapewne wielu z Was pamięta Skyrim Grandma. Tak, to ta sympatyczna 82-latka, która jest wielką fanką Skyrima. Jej streamy z rozgrywki stały się swego czasu hitem internetu, a ona sama cały czas nazywa subskrybentów wnukami. Nic dziwnego, że fani Elder Scrolls skrzyknęli się i wystosowali do Bethesdy petycję, aby tę nietypową starszą panią uwiecznić w najnowszej odsłonie serii. Pod petycją podpisało się niemal 50 tysięcy osób, a sam Todd Howard potwierdził, że Shirley pojawi się jako bohater niezależny w The Elder Scrolls 6. Lubicie robić w grach głupie rzeczy? Pokochacie Cyberpunka 2077. Philip Weber zapewnił, że nawet całkowite położenie jakiegoś zadania w wyniku najgłupszych decyzji nie zamknie nam dalszej drogi. Ekipa brała pod uwagę dziwaczne wybryki graczy i zaprojektowała grę tak, aby uczynić ją maksymalnie idiotoodporną. Owszem, poniesiemy konsekwencje naszych głupich zachowań, czasem bardzo bolesne, ale nie spowoduje to nagłego zakończenia zabawy. Chyba że umrzemy. Ale to raczej logiczne. Swoją drogą ciekawi mnie, ilu gamingowych trolli spróbuje udowodnić po premierze, że jednak system zadań da się zepsuć. To tyle na dziś. Po więcej szczegółów zapraszamy na gram.pl. Do zobaczenia za kilka dni.